56. minuta spotkania. Drużyna gospodarzy ma rzut karny, a wykona to Arkadiusz Koprucki. Brawo, Arek. 2-2.
Przedstawicieli mediów, trenerów na konferencji prasowej pomeczowej. Przypomnę, drużyna gospodarzy MKS Motor Lubawa podejmował drużynę Olimpii II Elbląg. O podsumowanie spotkania proszę trenera drużyny gości, pana Szymona Wajdę.
Witam serdecznie. Generalnie co mogę powiedzieć? Gratulacje dla drużyny Motora Lubawa za zwycięstwo, bo gdzieś tam ta determinacja w końcówce ich to jakoś odpłaciła. My z kolei też muszę przyznać, że mierzyliśmy się z najlepszą drużyną na wiosnę i też było to odczuć, bo do tej pory zawsze byliśmy tą stroną mocno dominującą, a dzisiaj mieliśmy z tym elementem problemy. Niemniej jednak uważam, że zagraliśmy przyzwoity mecz i z przebiegu meczu wydaje mi się, że remis byłby wynikiem sprawiedliwym. Mam też mieszane odczucia co do kilku decyzji, oceny decyzji sędziów w ostatnich minutach meczu. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi gości, a o podsumowanie spotkania proszę trenera drużyny gospodarzy, pana Krzysztofa Malinowskiego.
Co po takim meczu można powiedzieć? Pewno zdecydowanie najsłabsze spotkanie w naszym wykonaniu w tej rundzie. Jednak jak to my lubimy te dreszczowce, nie lubimy wygrywać pięknie, ładnie i spokojnie, tylko zawsze muszą być te emocje. Może to też fajna sprawa kibiców, może to przyciąga. Na pewno gratulacje dla drużyny mimo słabszego meczu za olbrzymie zaangażowanie w końcówce. Na pewno szczęście nam dopisało. Drużyna z Elbląga bardzo mocno się postawiła, wychodziła z groźnymi kontrami. Napastnik Kołosow bardzo dobrze tą piłkę osłaniał, a ta młodzież fajnie z nim współpracowała. Chyba z tego miejsca muszę przeprosić naszego Ciapka, bo nie kazałem mu używać lewej nogi, a lewą nogą zakończył mecz, także Ciapuś ode mnie, przepraszam, strzelaj dalej. Dzięki bardzo.
Dziękuję trenerowi drużyny gospodarzy za podsumowanie spotkania. Jeżeli mają pytania panowie ze strony mediów, to zapraszam.
Trenera Drużyny Motoru. Nie zgadzam się, że to był słaby mecz w dniu dzisiejszym. Były w tym sezonie gorsze mecze. Rywal był zdecydowanie silny, szczególnie te kontrataki. Zabrakło mi w drużynie Motoru strzałów z dystansu.
Sezonu proszę chłopaków i trenujemy i na treningach bramkarze non-stop wyjmują tą piłkę z siatki, ale od razu mówiłem, przecież my za trening punktów nie dostaniemy. A to, co tutaj pan powiedział, nie oddajemy strzału, więc nie dajemy bramkarzowi możliwości popełnienia błędu. Mają chłopacy naprawdę dobre uderzenie, nie jeden z nich. Nie wiem, dlaczego się na to nie decydują. Myślę, że dzisiaj wiele rzeczy nie zagrało, nie tylko strzały z dystansu, ale też to, co wyprawialiśmy przy stałych fragmentach, gdzie mieliśmy zupełnie inaczej to zaplanowane. Nie wiem, no zostawmy już drużynę, myślę, najważniejsze, że wygrała, może ze stałych fragmentów też strzeliła, bo Arek Koprucki też strzelił bramkę z rzutu karnego. No, na pewno jest nad czym pracować, to na pewno.
Dziękuję.
Czy są jeszcze pytania ze strony mediów? Jeżeli tak, to bardzo proszę.
Ja mam pytanie do trenera gości, bo dzisiaj rzeczywiście Olimpia Elbląg zagrała fajny mecz, fajne spotkanie, sami młodzi chłopcy, plus Anton Kołosow, no, znana postać. Panie trenerze, mam pytanie dotyczące poprzednich spotkań. Na ile, <clears throat> bo notujecie fajne wyniki, na ile było wsparcie z pierwszej drużyny w poprzednich spotkaniach? Bo dzisiaj wiadomo, no, pierwsza drużyna grała o godzinie 17, wy o 16, nie mogło być tych w cudzysłowie zrzutów. Jak to wyglądało w poprzednich meczach?
Znaczy ze wsparciem było w ten sposób, że na ostatnim meczu z Kętrzynem nie mieliśmy nikogo tak z tak zwanej pierwszej drużyny. W Braniewie mieliśmy też również tylko Antka Kołosowa, więc tak generalnie rzecz biorąc tych spadów tam dużo nie ma, bo tak jak mówię, sytuacja w naszej drugoligowej Olimpii jest na tyle, powiedzmy, napięta cały czas, że wszyscy muszą być gdzieś tam w gotowości przy pierwszym zespole. My mamy 20 też chłopaków, którzy gdzieś tam są też w szkole sportowej, tak więc też chcemy im dawać jak najwięcej szans, żeby, mam nadzieję, że to zaprezentuje w przyszłości i gros tych chłopaków gdzieś tam niedługo zobaczymy na wyższym poziomie.
No to od razu zapytam jeszcze, czy zna pan wynik po pierwszej połowie z Elblągem?
Powiem szczerze, że nie znam.
Też ciekawe z pewnością.
Dziękuję.
Panie trenerze, jeszcze nie.
Czy
Pytanie do trenera gospodarzy. Dzisiaj nie było w naszej drużynie Romka Ciężarowskiego. Na ile był odczuwalny ten brak w środku pola?
No właśnie.
Myślę, że Romek od początku sezonu pokazuje, jak ważną jest postacią tej drużyny i z pewnością to dzisiaj zabrakło. Rozmawialiśmy tu o strzałach z dystansu, myślę, że Romanowi tego nie trzeba powtarzać i on na pewno by to dzisiaj robił. Godnie go chłopacy zastąpili, na pewno Romek wróci na następny mecz, jest jednym z liderów tej drużyny i na pewno było to dzisiaj czuć, był z nami tylko duchem i ciałem, ale na trybunach, nie był na boisku i na pewno szkoda, pauzował za kartki, no, siła wyższa, nie mogliśmy inaczej.
A zapytam jeszcze, bo zbliża się na dzisiaj najważniejszy mecz sezonu, tak, po tych, które już były, czyli powoli zbliżamy się do meczu z GKS-em Wikielec. Jak wygląda sytuacja w drużynie, jeśli właśnie chodzi o ewentualne kartki, pauzy, kontuzje, jak to na dzisiaj wygląda przed, no jeszcze wiem, że to chyba 2 tygodnie, tak, bodajże.
Nie napinamy się za bardzo na to spotkanie. Mamy przed sobą jeszcze bardzo ciężki wyjazd do Gołdapi. Jeśli chodzi o zawodników kontuzjowanych, z pewnością Adaś Kapusta raczej nie wróci już w tej rundzie do grania. Reszta na ten moment wrócił Sebastian Majas po kontuzji, reszta jest do mojej dyspozycji. Ja już wiem, kogo nie będzie na Wikielcu, ale nie będę zdradzał, możemy w kuluarach porozmawiać, bo po co pomagać przeciwnikowi. Także okaże się na meczu, kogo nie będzie, ale na pewno będą ubytki na ten mecz.
Czy są pytania może ze strony mediów? Nie ma. Dziękuję.